Na początku lat dziewięćdziesiątych zastanawialiśmy się ze wspólnikiem, a jednocześnie moim szwagrem, co robić. Postanowiliśmy spróbować sprzedawać narzędzia. Od razu naszą ideą było sprzedawać narzędzia profesjonalne. Wydaje mi się, że osiągamy sukces dzięki temu, że od tych trzydziestu lat ciągle nas bawi sprzedawanie narzędzi, dostarczanie nowych rozwiązań, uczenie się. Staramy się iść razem z rynkiem do przodu, mając dobre kontakty z naszymi dostawcami. Dzień dobry. Witamy Was na kolejnych dniach otwartych firmy A B C. Naszym głównym wystawcą jest marka DEWALT, producent profesjonalnych elektronarzędzi, osprzętu i narzędzi ręcznych. Jednym z ostatnich pomysłów z marką DEWALT jest inicjatywa samochodu pokazowego, wyposażonego w cały asortyment narzędzi DEWALT. Zrobiliśmy to pod hasłem Sprawdź w pracy. Zadzwoń do nas, napisz maila, dostarczymy Ci te narzędzia i sprawdzisz, jak one pracują. Nasza współpraca trwa już ponad dwadzieścia lat. W tym czasie byliśmy świadkiem wielu przełomowych zmian na rynku elektronarzędzi. Jeśli mówimy o elektronarzędziach akumulatorowych, bo w tej chwili to są dominujące narzędzia, byliśmy świadkiem pojawienia się serii X R, następnie narzędzi pięćdziesięcioczterowoltowych FlexVolt i teraz najnowsza seria PowerStack. Firma A B C istnieje już ponad trzydzieści lat. Jesteśmy jednym z liderów w segmencie rynku profesjonalnych narzędzi. Nasza współpraca z DeWaltem w tym okresie, dzięki dużej otwartości i wzajemnemu zaufaniu, pozwoliła osiągnąć nam duży sukces, a w biznesie tym sukcesem jest duża rzesza zadowolonych klientów.